To tylko kobieta potrafi w taki sposób wykastrować mężczyznę. A czy ty też tak masz, że słyszysz, nie rusz tego, bo nie umiesz. Zostaw to, bo zepsujesz. Nie dotykaj, bo zawsze muszę po tobie poprawiać. Tylko ja wiem, gdzie coś należy kupić, jak coś należy zrobić, jak coś należy naprawić i jak coś trzeba załatwić. Jeżeli kobieta tak ci mówi, to właśnie w ten sposób ona ciebie kastruje. Ponieważ ty już nie możesz być tym bohaterem domu, nie możesz być prowajderem, no bo przecież wszystko robi źle. Tylko że co jest tego skutkiem? Skutkiem jest to, że twoje poczucie własnej wartości spada. A jeżeli ono spada przy tej kobiecie, to ty naturalnie zaczynasz szukać sobie innej kobiety, przy której to poczucie własnej wartości zacznie rosnąć. Jeżeli czujesz, że utraciłeś męską moc, bo twoja kobieta ciebie wykastrowała, to zapraszam do zakupu mojego e-booka pod tytułem Męska Moc, gdzie przywrócisz sobie wiarę w siebie, akceptację, staniesz się znowu liderem w swoim życiu. Napisz w komentarzu Męska Moc, a wyślę Ci link do tego e-booka, który zmienił losy i życie wielu mężczyzn. A jeśli chcesz pracować ze mną na sesjach online jeden na jeden, to napisz do mnie w wiadomości prywatnej bądź wykup sesję na mojej stronie internetowej. Jestem dyplomowanym psychologiem oraz coachem relacji. Pozdrawiam serdecznie.